Coco Chanel mówiła, że perfumami należy się psikać tam, gdzie byśmy chciały być całowane. A kurwa, jak
Bokiem, galop nałokiem, teren zabawą, kłus podstawą, upadek zwątpieniem, jazda po.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka! Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny rezerwatryl.
Pieczarka to strasznie niebezpieczny grzyb. Cały czas każe mi piec jakiegoś Arka. Piecz Arka. Piecz Arka.
Babcia, ja nie śpię, ja sram!
Daję.
Woda z góry kapie, babcia!
Zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.